Mano widzowie, dzisiaj mamy reakcję Toilet epizod 77 part 3. Jak będą jakieś napisy, to zatrzymy i się przeczytamy je. To jest moje drugie oglądanie, drugi raz tego. I widać, że tutaj pojawili się ktoś, co w ostatnim odcinku w 76 byli źli. O, Camera Woman! Przepraszam, Plunger Woman. Orbital przyleciał. The Michael Jackson, okej. To Fred, widać Freda. No, to jest w przeceku ten. No elitarny, naprawdę tak łatwo cię się tak przewrócił? O, najwyżej do 50 odcinka to było chyba. A i TV Woman tu przyleciała. I ją uratowała, okej. Nieodpowiedni gofra bally. Co tu robisz? Idź na. Widać, że użyli mojej kolejny gówniarzu. Czekajcie, muszę cofnąć, bo nie to czy moja kolej, gówniarzu. Nieźle odezwał się do tego Astro, nieźle się odezwał. I teraz tu przybył Titan TV Man. Ktoś umiera. I to nie ja. A, nawiązanie. Ubrota to oni się też tu mieli pewnie ubrota. Atakuje. Zwalił, spójrz na mnie. Nieźle go jedzę. Pokonał chyba ile pokonał w tym odcinku? Okej, też zobaczę w zwolnionym tempie, też zobaczę, w zwolnionym tempie. Taka pełna też analiza staram się zrobić.
Twój tytan nie chciał, żebyś umierał beznadziejnie. Być, jeśli możesz wciąż byt. Okej. Zatrzymaj się. Twój tytan nie chciał, żebyś umierał beznadziejnie. Wyjdź, jeśli możesz wciąż byt. Tarcze, ma tarcze widać. Wolno. Atakowali, kamerameni go zaatakowali, dobrze. Brawo! Nie! Bajtu chciachacht. Nie może zabić martwych. Pokażę ci, jak wygląda druga strona. Uhuhu. Zdenerwował się Titan TV, więc zdenerwował. Okej, ciekawe, Total Defense będą nowe toalety, nowi TV Mani. Dobrze sobie poradziłeś, mały bracie. Teleportowali się wszystkich do bazy? Chodźmy się stąd, stary bracie. Okej, pewnie dodadzą pewnie TV Woman. Large'a TV Mana. To są jedyne nowe. Patixa to jest taka limena, by Juggernaut przyleciał. Czekamy już na ostatnią część tego odcinka. Tymczasem nie uciekniesz. Ty tymczasem nie uciekniesz. Kto go uratuje? Ciekawe. Został on sam. Titan Speakerman znowu ulepszany. Zima to nie wiadomo. I teraz muszę znaleźć, jak się tutaj to zwalnia. Prędkość stwarzania. Okej. No dobra. Te ściany... Nie boli ręka.
Camera Woman, Thunder Woman znaczy się. Jakoś te aż to pokonały tego Titana TV Mana. Juggernaut został, to na pewno ktoś przybędzie na pomoc Titanowi TV Manowi. Może jedynie to by mógł mu pomóc G-Man. Tego to może będzie taki bardziej sojusz. I potem zobaczymy normalnej prędkości znowu. Pamiętajcie, jedna łapka w górę i subskrypcja to będzie kolejna reakcja w następnym odcinku, jak wyjdzie. To będzie kolejna reakcja Dom Studia, DaFuq Booma. Jak będziecie chcieli kogoś, to napiszcie w komentarzu, ale pamiętajcie o łapce w górę i subie. Strzelił. Strzelają, widać. Spider kamery lecą. I kameraman i pojazdy kamery. Nowy kameraman kary. Nowy odcinek, że jest kozacki. Moja ocena na to jest 9 na 10. Tamten part 2 to jakieś 7 na 10. To jest 9 na 10. A później ten 7, 9 na 10. Co? Mi się podobają po prostu odcinki. Będzie koza lepszy, jeśli czwarty to będzie 10 na 10. Cały epizod, znaczy cały ten, wszystkie odcinki, znaczy trzy odcinki to jakieś 10 na 10 trzy odcinki. Będzie czwarty, to będzie wyższa, powyżej 10 na 10. Ciekawe. Popocik naprowadzający, widać, że to zrobili sobie. Okej, nawet mieliśmy też w przecieku tego, co Brod omówił, Brod, o ten. Ktoś nie zna, że ktoś umrze, a to powiedział Titan TV Man, jak powiedział ten tymi ten umieśniony w palce pierwszym, jak było w przeciekach, ktoś umiera, ale to nie ja. Tak był od Juggernauta, który się pojawił pod koniec.
Moja reakcja i analiza jest słabsza, wiem o tym. Przybył jakiś ostrzejszy gracz. Czekamy teraz na part 4. I co z tym Titanem Kameramanem? Biedny kameraman. Biedny. No dobra. Nie fajnie jak się ogląda w innym tempie, przyznam. Uszkodzony jest trochę, widać. I w nawiązanie do 50 odcinka, który był nie fajny, super fajny. Oglądałem całą serię, nie raz już, ale nie na żywo, bo to było jakaś godzinka. Teraz lecisz kamerą, teraz TV Woman cię uratuje. Wygląda jak od Spiderlanda wygląda jak od Spiderlanda wygląda, przyznajcie. Tak oglądam go sobie poniżej i on też, tego TV Woman też miała takie coś, te ostrza. I nagrywam w nowym miejscu. I teraz to zobaczcie, widzicie. Widzicie te ostrza? Jak od Spiderlanda. Ale i tak ona lepiej wygląda, i tak lepiej wygląda w oryginale, i tak lepiej wygląda. O, i jeszcze raz powtórzę. I tak lepiej wygląda w oryginale. Tak w oryginale wygląda lepiej. Teraz tu będzie teraz uratowała Danger Woman, TV Woman. Znaczy tutaj light na scenę. Powinna go frabary. Co tu robisz? Idź na...
I technologię Astro, którą badali w bazę. Nie jeśli do bazy, tylko czy do ich bazy, czy do TV Manów bazy. To ciekawe, prawda? Ratowali ich, a czy po prostu zabrali do ich bazy znowu? Może kolej gówniarzu, naprawdę. Byli może wredni przed tym szóstym odcinku, ale teraz troszkę może poprawili swoje. Może po prostu teraz uratowali ich po prostu. No okej, nic takiego ciekawego nie widzę, jakby skretnego, nie widziałem jeszcze tak, nie widziałem nawet. Nie było tutaj, nie wiem, że nie ma tutaj Dafuk Booma. Eksplozja, okej. I zaraz ratuje Titan TV Man, TV Man. Ale i tak wygracie możliwe przegrać z Juggernautem, będzie musiał uciekać. Ale ciekawe, kto go uratuje. Kameraman, Titan Cameraman nie, bo jest mega uszkodzony, nie ma nogi, ręki. Był goniony przez wiele, aż to może być jeszcze bardziej poniszczony, jedynie ktoś umiera. To nawiązanie do tego przecieku, to jest nawiązanie do przecieku. I to nie ja. Tak, nawiązanie do przecieku, to było nawiązanie do przecieku, pamiętajcie, od Brota. Naprawdę, jedynie co by mógł uratować Titan TV Mana, po prostu kolejny raz pomówię, to G-Man. Titan Speakerman ulepszany, może go już ulepszyli dobrze i naprawili. Ten kameraman nie, bo już nie wiadomo, czy przeżył. Jedynie to mógł być G-Man albo Titan Speakerman, który mógł już być ulepszony i naprawiony. To jedynie, to wtedy. Potężny Titan TV Man poległ od wielu astro, od pająka, od tego destruktora i dwa to będzie bardziej troszkę poniesione od Juggernauta. Rozwalił temu telewizor jeden, okej. Spójrz na mnie. I teraz jego ekran. Ta muzyka niezła jest, przyznajcie. Ta muzyka jest niezła, pamiętajcie. Sub i łapka w górę, kolejna reakcja na part 4 i full epizod. Zapamiętajcie to, dobrze? I teraz po prostu to będzie... Ile jeszcze? To połowa.
Atakuje pająk. Titan TV Man uszkodzony. Dawno nie widziałem uszkodzonego Titan TV Mana. Tak, tak naprawdę. TV Mani uratowali ich, ale i tak to nie jest zbyt wynagrodzić im wtedy. Minęło parę kameramenów. Dużo, niektórzy uratowali przynajmniej, dużo uratowali ten lalc. A co to jest? Kto to był ciekawe? To był ciekawe jedynie. Jakiś musiał być to pewnie z składu pewnie. Uszkodzili go bardziej. Biedny TV Man. Wczoraj był upgrade z nagrodami za czas grze i daily teraz jest. Za tydzień będzie ten odcinek będzie, naprawdę. TV Woman, Live TV Man, Astro jakieś możliwe. I Titan TV Man to nie wiadomo, czy to zacząłem takiego TV Mana, Tana. Juggernaut'a to i dodali dawno. Więc ostatni toaleta przed końcem. I ja chyba teraz w tym skończę nagranie. Bo Tytan nie chciał, żebyś umierał beznadziejnie. Tarcza. Tak, ciekawe. Ten, który atakował Titana kameramena, który został kopnięty przez Titana kameramena. Ha, ha, ha. To było świetne, jak kameraman tak go kopnął uciekając, uratował Speakermana i TV Mana. Ale teraz kto uratuje TV Mana znowu? Go nie było bardzo trzeba uratować, tylko bardziej TV Mana, nie Speakermana, bo był też zniszczony bardzo.
I ciekawe, czy dalej żyje. Speaker, Tip, Cameraman. Ej, pierwszy tytan, wolno. Pierwszy tytan. Kamerameny fajnie, najbardziej kojarzący się serią. Najpierw Plungerman, teraz możliwe to cameraman, i ten cameraman nie żyje, a to przynajmniej Plunger Woman przecież żyje dalej. Nowy Plunger. Ale i tak Plungerman był pierwszy. Cameraman K dostaliście! Ho, ho, ho. Cameraman 3-0! Poznajcie ich gniew! Mu, ho, ho, mu, ho, ho. Nie, lights, kameramenie, nie! Nie. Prawda, ta muzyka jest niezła, ten odcinek jest idealna. Tylko lasery są takie niebieskie trochę. Bita, bit, ty, ty, cy, cy, h. C, T, 2, C, C, T, 2, C, 1 H, 1 I, 1 B. Nie możesz zabić martwych. 180 tysięcy już ma? A to wyszło jakieś 10 minut temu. Aha. I sobie potem po prostu pamiętajcie o sobie, pokażcie, bo na druga strona. Wkurzył się, tak Antiman się wkurzył, przyznajcie to. Nie, tempo tada, dziwnie się ogląda w tym zwolnionym tempie, dziwnie się ogląda. Okej, rozwalony telewizor, rozwalony telewizor, telewizor, nie ma na pasku go, zaraz nie ma na pasku? Naprawdę, uszkodzony, musisz uciekać. Ciekawe, czy wzięli kameramenów tamtych i znowu zostawili do próbek. To już sobie poradziłeś, mały bracie.
Okej, widzicie, tego by musieli tego dodać do Tower Defense. Ją. Go już dodali. Teleportowaliśmy wszystkich do bazy. Tylko do jakiej bazy, to ciekawe. Wynośmy się stąd, stary bracie. Wszystkich teleportowaliście? A co z nimi tamtym niebieskim widziałem jednego? Ale większość zabrali, to przynajmniej nie to bili. Naprawdę biedny Titan TV Man. Wyglądał kozacko od 7 odcinek, 10 odcinków temu pojawił się z powrotem w tym samym palce. Ciekawe, co zrobi w czwartym. Akurat ten 67 i 77 mają tyle samo partów, ciekawe. Jaki zbieg okoliczności, prawda? By Titan TV Man, lepiej uciekaj, bo jesteś poniszczony. A ma uszkodzony ten telewizor na pasku, widać, uszkodzili mu ten telewizor na pasku też. Ledwo ty masz co jak żyć z tym, ty lepiej uciekaj. Z tymi telewizorkami. Mają osłonki na oczy, jak ten z 64. Dlatego widać, że to był kozacki odcinek. Już jest dla mnie naprawdę, to jest 10 na 10, całe te trzy odcinki, znaczy to są 10 na 10. Juggernaut. Jakby teraz wyszedł tu G-Man, Titan Cameraman, to bym się zaskoczył, jakby to był Titan Cameraman. Titan Cameraman. Czasem nie uciekniesz, ty tymczasem nie uciekniesz. To jedynie kto mógł się pojawić, jak mówiłem, Titan Speakerman, ulepszony i naprawiony i G-Man. Uszkodzony, uszkodzony, ciekawe jak to mu pomoże. Okej, życzę wam miłego dnia, dajcie łapkę i suba, pamiętajcie, żeby był kolejna reakcja z parta czwartego i całego epizodu. Trzymajcie się, nara.